Pierwsze, jak się żyje ludziom brzydkim? Drugie, co się mówi o dziewicach i prawiczkach? Trzecie, czy w kościele jest jeszcze Bóg? Drodzy, skończyłem własne rekolekcje, teraz czas na nasze rekolekcje. No tradycyjnie, <laughs> czy tradycyjnie to dopiero drugie, ale no, mam nadzieję, że będą takie trochę specyficzne. Przede wszystkim dlatego, że będzie w nich spory wasz udział. Jak już powiedziałem przed czołówką, mam do was trzy pytania, ponieważ planuję trzy części rekolekcji. No mam taki ambitny plan i marzenia, że pierwsza część będzie w poniedziałek, druga będzie we wtorek, trzecia będzie w środę. W ogóle całość się będzie nazywała ładniejsza niż na zdjęciach. Ale żeby to wyszło, no potrzebni jesteście wy, dlatego bardzo was proszę, żebyście odpowiedzieli, czy to w komentarzu, czy to w mailu. E, optymalnie byłoby w sumie, jakbyście to nagrali na te pytania, które wymieniałem już wcześniej, a które teraz powtórzę tutaj. A więc pierwsze, jak się żyje ludziom brzydkim? Waszym zdaniem, oczywiście to może być jakoś tak bardzo ogólnie, ale no z waszych obserwacji w szkole, w pracy czy gdziekolwiek. Drugie, co się między wami mówi na temat dziewic i prawiczków? No i trzecie, czy w Kościele waszym zdaniem jest jeszcze Bóg? Czyli to, co teraz myślicie na temat Kościoła katolickiego, a zwłaszcza na temat waszych parafii. Drodzy, tak jak zwykle, jak coś robię, no problem jest ogólnie z czasem, więc to się powinno pojawić, mam nadzieję, pojawiło w sobotę rano, ale żeby to można było dobrze wykorzystać, to prosiłbym was, żebyście najlepiej odpowiedzieli dzisiaj do godziny dwudziestej czwartej. To by było tak mega, mega super i mega, mega fajnie. Jak się nie uda, to będzie później, to też tragedii nie będzie. Ale no tak jak mówię, dzisiaj do dwudziestej czwartej spróbujcie się zmobilizować. Wtedy jest największa szansa, że mi się to uda jakoś tak, mam nadzieję, po modlitwie w miarę sensownie ogarnąć. Także błagam, mobilizacja i proszę zwłaszcza o nagrania, ale tak jak wspominałem, jak komuś lepiej jest pisać, to po prostu napiszcie, też będzie super. Do zobaczenia wkrótce, szczęść Boże. A, i jeszcze jedna rzecz. Wiecie, trochę się przesuwa ta premiera odcinka na temat śmierci klinicznej. To ma tam związek między innymi z tym, że chcę dograć jeszcze jeden wywiad, ale naprawdę to też już wkrótce będzie, chociaż tak realnie pewnie dopiero po nowym roku. Dobra, to już wszystko. Do zobaczenia wkrótce. Szczęść Boże.